Cześć. Nowe olejowskazy przyszły. O ten to widzicie tutaj, kurczę, przez ten otwór, co są do kręcenia kluczem, przecieka. Zaraz zobaczymy, czy to będzie pasować. Telefonem nagrywam, bo na kamerze mam z tego, z wylęgarni jakiś tam film. Moment, tylko to tu rozepnę. Akurat na wylęgarni też jeszcze robię. Kurier z paczką przyjechał. Pik łożyska. To w Pile jest taki sklep. Kurde, jak to się teraz tutaj otwiera? A, w tą stronę. I zaraz zobaczymy. Dobra, jeden jest. No co to, jeden przyszedł? A kurde, drugiego nie ma? Dobra, to muszę dzwonić, bo jeden miał być właśnie taki. Moment, to jakoś uciąć muszę tu. No, bo jeszcze kurde pobiję. Takie sobie oko tutaj wziąłem na wymianę. To jest takim tam ekranem czy falochronem. Ekran taki, żeby było widać, ale to jest ten sam gwint. Zaraz zobaczymy tutaj, czy to wkręca. A drugi miał być właśnie bez tego, żeby tutaj od góry wkręcić. Tak patrzę. Nie, tu olej to nie będzie na dnie, tylko jest w tym kanale. O, i bardziej płaski by był wtedy. No dobra. Tu by też to bardziej pasowało. Ale kurczę, zamawiałem właśnie. Jeden taki miał być, drugi bez tego. Muszę zadzwonić. Może dwa przys- przyszły do nich, a mi tylko jeden wysłali, że to... No, a ten będzie tu. I to mówię, zrobię tak, jak mówiłem, że kurde, coś nie ostrzy ten telefon. Że... Co? No przechylę maszynę tam w tamtą stronę i wtedy podmienię. Tutaj tylko uszczelka jest na nim. Dobra, to z telefonu nagrywam, bo na kamerze mam z wylęgarni film jakiś. To są, biorę zawsze, znaczy zawsze tak odkąd zacząłem brać, L S A Garnier, czy jakoś tak. No, L S A Garnter, Garnter. Dobra. Coś takiego. Dobra. To wszystko. Trzymajcie się, cześć.